Jakub Wołyński, witam Cię serdecznie w drugiej części filmu, w której mówię o tym, w jaki sposób Twój kanał na YouTubie może dostarczać Ci darmowego ruchu, który będzie skierowany na Twoją stronę internetową. Powiem Ci, w jaki sposób przejąć ruch, który związany jest z tym, że ludzie co miesiąc wpisują w Google jakieś zapytanie i dzięki czemu mogą trafić bezpośrednio na Twoją stronę internetową poprzez film wideo, który będzie pracował dla Ciebie przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pokażę Ci to na przykładzie konta YouTube mojego klienta. Więcej na temat tego konta mówiłem w poprzedniej części tego filmu. W tym momencie powiem Ci, jakie usprawnienia zrobiłem na tym koncie i w jaki sposób dodawałem nowe filmy, aby miały jeszcze lepszą oglądalność niż w krótszym czasie niż te, które były dodane wcześniej. Filmy, które były dodane wcześniej, były dodane w prosty sposób. Jak widzisz, większość z nich są to filmy dwudziestosekundowe. Osoba, która jest właścicielem tego konta, po prostu dodała te filmy, nadała im nazwy i, i tak zostawiła te, te filmy, one po prostu sobie pracowały. Kiedy ja zacząłem roz-, współpracę z tą osobą, poprawiłem najpierw kilka rzeczy, o, o których ta osoba nie wiedziała, a które powodowały, że kanał zaczął pracować znacznie szybciej. I jak widzisz, kiedy osoba zainteresowana trafia na taki film i zaczyna go oglądać, już w połowie tego filmu pojawia się informacja. Więcej informacji naciśnij link pod filmem. To, co zmieniłem w każdym jednym z tych kilkudziesięciu starych filmów, które właściciel konta dodał już niespełna trzy lata temu, to było dodanie linku aktywnego, dodanie krótkiego opisu i ustawienie tutaj tagów, które spowodowały, że o wiele łatwiej znajduje się te filmy, one są lepiej pogrupowane, o wiele łatwiej się je wyszukuje. I tą czynność wykonałem na kilkudziesięciu filmach, które były dodane wcześniej, co pozwoliło, że co któraś osoba, która oglądała ten film, po prostu przeklikiwała na link aktywny i trafiała na, na, na stronę mojego klienta. Działo się to kompletnie za darmo, tak? Ta czynność, która, którą wykonuje ileś osób, wpisując daną frazę i szukając danego tematu, jeżeli trafia na ten film, no to część z nich przeklikuje na link aktywny i trafia na stronę mojego klienta. Dobrze, powiem Ci teraz, co zrobiłem, kiedy dodawałem nowe filmy do, do tego kanału, bo tutaj w tym miejscu, jak widzisz, są te filmy promocyjne, natomiast od tego miejsca to było rok temu, Ja sam kręciłem te filmy i mm, robiłem kilka czynności, które spowodowały, że mają one zupełnie niezłą liczbę wyświetleń, bo jak widzisz, pierwszy film, który dodałem, ma w tym, w tym czasie ponad trzy i pół tysiąca odwiedzin, czyli wyświetleń, tak? Tutaj jest cztery tysiące, tutaj jest trzy tysiące, prawie cztery tysiące. W tym miejscu to jest najlepszy film, który udało mi się zrobić i, i w pewnym sensie najlepiej go ustawiłem, bo to jest aż jedenaście tysięcy wyświetleń w ciągu roku. Myślę, że wynik jest naprawdę niezły. Wyobraź sobie, że część z tych osób, a działo się to na kompletnym automacie, nacisnęła na link pod stroną i osoby zainteresowane po prostu trafiły, trafiały na, na stronę. Jest to świetny rodzaj reklamy, który serdecznie polecam każdemu, kto prowadzi działalność i, i, i szuka kolejnych osób, które będą zainteresowane produktami lub usługami, które on może zaoferować. Dobrze, pokażę Ci, na jakiej zasadzie, jakie czynności wykonałem po to, aby wyświetlenia wzrastały danego filmu. Masz tutaj film, który nazywa się Niwelacja terenu i w ciągu roku obejrzało go ponad pięć i pół tysiąca osób. <clears throat> Zanim przystąpiłem do kręcenia tego filmu, zastanowiłem się, jakich informacji ludzie poszukują i yy, co wpisują w internet, żeby natrafić na daną, na dany film, na dany temat. Do tego, żeby to sprawdzić, tak naprawdę potrzebujesz pewnego programu, który kompletnie za darmo dostarcza nam Google. Nazywa się to Google AdWords. I jak widzisz, mamy go tutaj. Kiedy wejdziesz na niego, wejdź sobie w, wejdź sobie w zakładkę narzędzia i analiza, wejdź w narzędzia produkcji, promocji słów kluczowych i tutaj pojawi Ci się strona, na której możesz dokładnie dowiedzieć się, kto czego szuka i w jakiej ilości, ile osób miesięcznie wpisuje daną frazę. <clears throat> Zobacz, sprawdźmy niwelacja terenu. Niwelację terenu co miesiąc tą frazę wpisuje około tysiąc sześćset osób w Polsce, tak? Sprawdźmy, jak to wygląda w momencie, jak na pierwszej stronie w Google, czy znajduje się tam ten film, o którym Ci mówiłem.
Jeżeli ktoś wpisze niwelacja terenu w, w, w Google i poszukuje informacji na ten temat lub poszukuje rozwiązań z tym związanych, trafia bezpośrednio na, na film YouTube'a, który znajduje się na pierwszej stronie i automatycznie może przekliknąć na nazwę firmy, na, na link do, do strony, albo obejrzeć po prostu ten film, a z pasku po boku, na którym również pojawiają się niektóre e, filmy z tego konta, e, może przekliknąć na, na kolejny film i wpaść w, w pewnym sensie w taką sieć. Jest to wybierane losowo, czasami te filmy już pojawiają się na górze strony, czasami pojawiają się gdzie indziej, ale co jest istotne, ilość tych filmów, które masz na swoim koncie, mogą spowodować, że czasami twój klient wpadnie w taką siatkę i będzie klikał te pierwsze filmy, które ma po prawej stronie i automatycznie oglądając kolejny film będzie miał możliwość przekliknięcia na twoją stronę internetową. Dobrze, pokażę Ci inny przykład. Na, na przykład sprawdziłem, ile osób wpisuje korytowanie w, w ciągu miesiąca. I teraz zobaczmy. I jak widzisz, około czterysta osiemdziesiąt osób co miesiąc wpisuje korytowanie. <clears throat> Jak widzisz, jesteśmy tutaj na, praktycznie na pierwszych miejscach, w pierwszej trójce, tak? U Ciebie te wyniki mogą delikatnie się różnić na, na Twoim komputerze, ponieważ Google delikatnie różnie pokazuje to, ale gwarantuję Ci, że jestem w pierwszym, na pierwszym miejscu. Ha, zapomniałem o jednej dosyć istotnej rzeczy. Jeżeli wpiszemy jeszcze raz niwelacja terenu, to możesz zobaczyć coś bardzo ciekawego. Nadal wiemy, że tysiąc sześćset osób miesięcznie wpisuje. Możemy sprawdzić to, że jesteśmy na, e, w pierwszej dziesiątce, ale często tworząc takie coś, może, okaza- może pojawić się sytuacja, że pojawisz się również pod inną frazą. Zobacz. dwanaście tysięcy osób co miesiąc wpisuje samo słowo niwelacja. Bardzo prawdopodobne, że część z tych osób również może być zainteresowana e, produktem lub usługą, jaką oferujesz, tak? I teraz film Niwelacja, jak widzisz, jest również e, film Niwelacja terenu jest również pod tą frazą w internecie. Wyniki się sumują, więc znacznie większa część osób może przekliknąć na twój film i wzrastają ci, e, wzrastają ci w postaci ilość obejrzanych tych filmów, a co za tym idzie, część z tych osób trafia na twoją stronę i część z nich może zostać twoimi klientami. Pokażę Ci jeszcze jedną dosyć istotną rzecz, bo produktem, który jest najpopularniejszy, jednym z najpopularniejszych produktów, które sprzedaje ta osoba, jest to Avant.
dwa tysiące dwieście dwadzieścia. Jest to jeden z produktów, które, któremu jego klienci są bardzo mocno zainteresowani. Wiemy, że dwanaście tysięcy sto osób, około dwanaście tysięcy sto osób co miesiąc wpisuje tą frazę. I teraz zobacz, jak to wygląda. Jesteśmy na pierwszej stronie i na samej górze właściwie pojawiają się już nasze filmy. I teraz klient, który wejdzie na tą stronę, może również przekliknąć na ten film i automatycznie z linku aktywnego trafi na e, Twoją stronę internetową i będzie tam mógł skorzystać z usług albo z produktów, albo kupić produkty, które Ty oferujesz. W ten sposób możesz sobie stworzyć potężną siatkę, która na pełnym automacie będzie prowadziła kolejne osoby na Twoją stronę internetową. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, bo korzystasz z tego raz, nagrywasz te filmy samemu albo korzystasz z materiałów, które dostarcza Ci firma, z którą współpracujesz i możesz sobie przejąć znaczną część rynku, która będzie trafiała na Twoją stronę internetową. Dzięki temu, co Ci pokazałem, zobacz, jak wzrosły wyniki. W ciągu roku sześć tysięcy, prawie pięćset osób trafiło na tą stronę, na, na ten film i otworzyło go i obejrzało. jedenaście tysięcy osób trafiło, pięć tysięcy, prawie, prawie pięć i pół tysiąca, cztery tysiące, pięć tysięcy, trzy tysiące. Tak jak widzisz, wyniki są w ciągu roku są naprawdę, naprawdę niezłe, a trzeba pamiętać o tym, że ludzie, którzy oglądają te filmy, bardzo często są to też osoby, które mogą być zainteresowane zakupem produktu, które, który oferuje osoba, która jest właścicielem tego kanału. Więc jeżeli sam oferujesz coś w internecie albo niekoniecznie sprzedajesz maszyny, sprzedajesz urządzenia, sprzedajesz e, nawet usługi, możesz nagrać takie filmy, nadać im odpowiednie tytuły, zadbać o tagi i opisy. Tak naprawdę nie ma przy tym aż tak dużo pracy, a będzie to takie swoiste perpetuum mobile, które będzie napędzało dla ciebie, będzie przyprowadzało tak naprawdę automatycznie dla ciebie ludzi, którzy, z których część z nich będzie zainteresowana twoim e, towarem. Ustawiasz to raz i zostawiasz to samo dla ciebie pracuje. E, to byłoby tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo, że obejrzałeś ten film, który trwa już prawie dwanaście minut. Natomiast chciałem Ci pokazać tak od kuchni, w jaki sposób możesz stworzyć dla siebie maszynę, która przyprowadza Ci potencjalnych klientów.
Zapraszam Cię jeszcze na moją stronę internetową jakub wołyński kropka p l. Tam dowiesz się więcej informacji na temat wideo marketingu, dowiesz się, w jaki sposób tworzyć takie filmy jak ten, jak te, które tutaj widzisz, jak obrabiać, jak dodawać je na, na swój kanał na YouTubie. I do zobaczenia już w następnych materiałach.